No i co tam się dzieje? Panowie, informacje.
tysiąc czterysta kilometrów A P O, dwa tysiące czterysta kilometrów A P O.
dwa tysiące czterysta?
Mhm.
No właśnie.
Bo że to pokazuje A P O już na Kerbinie, no nie wiem. To jest...
No, prędkość orbitalna siedemset czternaście metrów na sekundę.
Nie no, to na pewno uciekniemy teraz z tego, z, z Księżyca, podejrzewam, nie?
Czekaj, już szukam Muna.
Kontrola lotów. Co mam robić? Bo ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Jestem zdany na waszą łaskę i niełaskę. Wiedzę i niewiedzę.
Jak, jak masz prędkość? Podaj prędkość. Co?
siedemset dziesięć metrów na sekundę.
Jeszcze nie uciekamy, osiemset siedem potrzebujemy.
Dobra. No.
Dobra, stop.
siedemset siedemdziesiąt metrów na sekundę.
Lecimy prosto na Kerbin. Stop.
To znaczy, jak, jak bardzo prosto na Kerbin? Co rozumiesz przez prosto na Kerbin?
Minus dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem kilometrów mi pokazało. Apoapsis.
Znaczy, to znaczy, że... A właśnie, to, to znaczy, że jest zmiana, e, zmiana tego, nie? Mm, zmiana transfer orbitalny, czy jak to tam nazwać, nie? Zmiana punktu odniesienia.
Mhm.
Czas do apoapsy siedem lat, trzynaście dni, trzy godziny, czterdzieści sześć minut. <laughs> Ale ogłupiało.
No, głupieje strasznie.
Ja mam czas do apoapsy dwa i pół tysiąca dni.
Dobra, i teraz spróbujcie, teraz zanim przelecimy, polecimy do na Kerbin, sprawdźcie, czy możecie jakoś sprawdzić, jak wygląda nasza, jak będzie wyglądała nasza orbita na Kerbinie. Czy jest taka możliwość? Przełączcie się na Kerbin, daj kamerę na Kerbin, no można w sumie.
Mhm.
Musiałbyś jako target zaznaczyć. Czy możesz go z, po-, z pozycji tego kokpitu zaznaczyć jako cel?
Nie, ale nie można zaznaczyć targetu w ten sposób.
Nie.
Czyli dobra, znaczy nie, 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 to jak teraz zaznaczę, to będzie, wiesz. Bo trochę, bo wiesz, teraz bym wszedł na mapę, to bym wiedział, co się dzieje, a mamy nie wiedzieć, co się dzieje, nie? Chyba że sami się domyślimy. Więc macie możliwość taką.
Czekaj moment. Szukam teraz.
Przyspieszę trochę czas. Troszeczkę tylko.
Szkoda, że nie można tutaj sobie włączyć, jak pokazuje E, e, ten, na jakim ciele jesteśmy, bo ja mam na telemetrii mogę zobaczyć, bo Moon masz zaznaczony jako target i mi pokazuje Moon.
Mhm. Ale wiesz co, Kerbinu chyba nie można zaznaczyć, nawet gdybym chciał, nie mogę zaznaczyć jako target, wiesz?
Możesz.
Nie, nie da się. Kerbinu nie możesz jako target zaznaczyć. Zajebisty pomysł ten koop.
Mm.
No kurde, raczej. Niedługo powinniśmy uwolnić się od wpływów grawitacyjnych Muna, podejrzewam, tak nawiasem mówiąc.
Jakby co w telemetrii pod name cały czas jest Moon.
Teraz mi powiedz, jaką mam wysokość?
Mm, wysokość, już ci mówię, tysiąc kilometrów.
To zaraz wyjdziemy tam z oddziaływania Księżyca, podejrzewam.
czterysta metrów na sekundę, jakby coś zwalniamy.
tysiąc dwieście. dwa tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć kilometrów e, to jest strefa wpływów. Jesteśmy w połowie drogi.
No to przyspieszę jeszcze trochę.
Jeszcze tysiąc.
Dałem stukrotne przyspieszenie. Pozdrów Michała z Ustki, please.
A.
Pozdrawiamy Michała z Ustki. To były pierwsze i ostatnie pozdrowienia.
Jej. I całą ustkę, żeby nie, nie było.
No, nie będzie iść.
Tak, tysiąc dziewięćset kilometrów, dwa tysiące kilometrów, dwa tysiące sto kilometrów, dwa tysiące dwieście kilometrów.
Jest. Jest.
Przerzuciło nas na Kerbin.
Jest, jest, jest.
Dobra.
Dobra. Dane, telemetria, telemetria, telemetria.
dziewięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca kilometrów.
Spokojnie, mamy teraz czas.
Czekaj, co to?
Periapsis mamy dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Spokojnie, możemy lecieć na, na Kerbin.
dziewięć kilometrów?
dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia, tak jest.
Uhu.
Wchodzimy w orbitę, idealnie, znaczy się w orbitę, w atmosferę.
Znaczy jeszcze... Jeszcze nie otwierajmy szampana, jeszcze musimy wrócić cali i zdrowi, ale...
Idealnie wyszło, słuchaj.
O mój Boże.
Mhm.
<laughs> O Boże. Mm. A.
No, szybka aktualizacja danych. Aktualna wysokość dziewięć i pół tysiąca kilometrów. Prędkość orbitalna osiemset trzydzieści sześć metrów na sekundę.
Ile paliwa?
E, dziewięćdziesiąt jednostek.
E, no to jeszcze spoko na hamowanie zostanie.
Tak jest. No, będziemy musieli hamować.
To...
Inklinacja zero przecinek dwa.
E, Szymzuś, to teraz ty tam patrz na mapę, nie? Jak będziemy na mapie to wyglądało. Szkoda, że ja nie mam wzglądu na mapę, bo to też byłoby fajne, no ale trudno mówi się.
Mapa aktualnie pokazuje nas nad morzem, oceanem w sumie.
Czy ja mam teraz jakieś mody? Tak, mam mod Miki na właśnie na telemetrię. Mam też MechJeba, żeby ta telemetria ogólnie działała i tego typu rzeczy, tak? Ale tu jako tako to są czyste kerbale. Teraz nawet nie mam Deadly Reentry, żeby to tam nie, nie kombinować zbytnio, nie przesadzać, nie? Bo to już, <laughs> to już byłby kosmos.
Moskit, bo tutaj Fulie jeszcze piszą o modach właśnie, że są e, takie apollowe mody.
Tak, na, na kokpity, wiem, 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 wiem.
Można byłoby coś pójść w to.
O, jakby co Krzysiu zrobił triple streama.
Triple streama nawet zrobił?
Tak.
O!
Ale ten Kerbin piękny. Zobaczcie tylko. O mój Boże.
Można byłoby spróbować odtworzyć misję Apollo pełną, włącznie z dokuwaniem. To już by było naprawdę...
Wiesz, ja nie mam, nie ma sprawy, tylko tu, <laughs> wiesz, że proces planowania trochę zajmie, nie?
Uuu.
<laughs> Znaczy Mikihashi, ja wiem, że wchodzenie w atmosferę byłoby fajne, tylko to jest aktualnie nasza druga misja wspólna, taka w pełni z kontrolą lotów. I, i bierz pod uwagę, że pierwsza nie była, <laughs> nie była zbyt udana. <laughs> Takie małe ale, nie?
Mm.
Głównie dlatego, że mieliśmy zbyt mało ludzi.
Tak, mieliśmy braki w ludziach, braki w informacjach i niewyszkolony personel.
<laughs> Dobra, uwaga, lecimy na Kerbin. Tylko co ciekawe, lecimy do góry.
Stop.
Jesteśmy... Tak właśnie widzę, że jeszcze nie spadamy.
Zwolnij teraz czas. Głupoty mi teraz w takim razie pokazuje.
Nie no, mi pokazuje, że lecimy do góry.
Tak, tylko że ja widzę...
To jest.
Hamuj.
Ciekawe. Ciekawe.
Jakby co to osiemnaście tysięcy kilometrów.
Ty jesteś na przyspieszonym cały czas? Wyłącz przyspieszony.
Tak. Wyłą- wyłączyłem.
Wyłącz. Radzę ci hamować.
Czemu? To się...
To jest właśnie to, że głupoty pokazuje w momencie, kiedy wychodzisz z tego. Nie strzeliłem się. My uciekamy w tym momencie z Kerbinu. Ze strefy wpływów całej.
Co? Co?
No.
Co?
Czyli nie w tą stronę polecieliśmy. Polecieliśmy w przeciwnym kierunku i zamiast e, wyhamować swoją prędkość, zrobiliśmy procę grawitacyjną. Fucking.
Czekaj, że... Okej.
Wiesz co, zobacz na tą mapę, zobaczmy, co tam się dzieje na tej mapie, jaką orbitę będziemy mieli finalną, bo to...
Tak.
O Boże.
Kontrola zezwala.
Smuteczek.
Okej. Nie poszło po to po naszej myśli.
<laughs> Ojej.
Uciekliśmy, no. <laughs> Prota, proca grawitacyjna nam wyszła.
Tak trochę.
Ty, ale zobacz, zobacz, ile osiągnęliśmy i jakim małym kosztem paliwa. <laughs>
<laughs> Wiesz co?
To co, wycieczka.
Dobra, uwaga, odpalam silnik, chociaż coś czuję, że to nam dużo nie da.
Retro rób, zobaczymy.
<laughs> NASA zjebaliście. <laughs> Houston bez odbioru.
Ej, czekaj, czekaj. Teraz nie wiem, co mi pokazuje.
No ja ci nie powiem.
Jak ci powiem stop, to wyłączysz ciąg.
No dużo paliwa nie zostało, <laughs> więc... Signal lost.
Ej, jakby tutaj był ten mod na antenki, to by było dopiero remote tech, jakby był, to by dopiero było super.
Jezu, weź przestań, weź, weź, to już był hardcore.
Stop, stop.
Sprawdź teraz.
Dobra, jest okej. Jesteśmy, yy, jesteśmy na Kerbinie. W sensie yy, orbita jest wokół Kerbinu. Więc teraz polećmy do periapsy. Proponuję.
Nie, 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 nie. Na apoapsę lecimy i na apo hamujemy.
Nie, do ap, przepraszam, do apoapsy. Do apoapsy i tam wyhamujemy. O Boże.
Jest wysokie apo, jest szansa, że wyhamujemy.
Ile paliwa?
Im dalej od celu czterdzieści osiem jednostek.
A to luzik. Powinniśmy dać jeszcze radę.
Ten silnik jest wydajny, to jest w miarę, jest możliwe.
Tak, dobra, le lecę do, pery, do apoapsy.
Apo osiem godzin.
Mów, ile mam czasu. Chociaż w sumie widzę tutaj, widzę, dobra.
siedem godzin.
Zaraz będziemy w apoapsie, widzę.
Stopuj.
No. Mamy kilka metrów.
Ok, dwadzieścia minut.
No, dobra, luzik. Znaczy, a dla pe... Patrz na... Ale ładnie widzę teraz akurat Kerbin. Ale się ładnie ustawiło. Czekaj, jeszcze przyspieszę czas, bo to jeszcze nie jest idealnie apoapsa, jak mówiłeś. Jak będzie na zero, to znaczy jesteśmy w najwyższym punkcie e, orbity, bo to ani się nie wznosimy, ani nie...
Stop.
Czekaj, czekaj, to ja tu widzę.
Stop, stop, stop.
Ja... Spoko, spoko, ja widzę, Strieloka, luzik. Mam podgląd na wznoszenie i opadanie, nie?
Kogo widzisz? Gdzie widzisz? Aha.
Ej, ładnie, na górnym, na górnej szybce mam e, Kerbin, na dolnej mam <laughs> księżyc.
A, no też prawda.
Ale faza.
Fajnie. To się módl, żebyśmy teraz nie weszli w, w strefę wpływów księżyca. Muna.
Nie, nie, dobra, hamuję, patrz periapsę, kontroluj.
Kontroluje tysiąc kilometrów.
Sporo. <laughs> Dobra, daję całą moc.
Ej, ale sporo maleje, spokojnie. sto pięćdziesiąt, sto kilometrów. Stój, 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 stój. Spadamy teoretycznie prosto na Kerbin. Sprawdź na mapie.
Nie, nie, dobra, ja ci wierzę. Yy, ty mi powiedz tak.
No ale ja nie wierzę temu, co pokazuje tutaj, wiesz, yy,
Nie, ja wierzę. Ja, ja teraz szczerze wierzę. Ty mi powiedz co innego. Yy, jaka wysokość?
Mhm.
W sensie, aby periapsy?
Periapsy minus dwadzieścia sześć kilometrów. I spadamy chyba prosto na Kerbin.
Aha, czyli... Chyba. Nie, dobra. Ja wam wie... ja wierzę...
Ostatnio miałem minus i wiesz,
Wierzę w to, co widziały moje oczy i teraz powinno być idealnie.
jeszcze mamy zapas paliwa, słuchaj, trzydzieści dziewięć jednostek mamy. Prawie czterdzieści.
Przyspieszam czas. Opadamy, czyli bardzo dobrze. Raczej nie ma możliwości, żeby cokolwiek nas przechwyciło teraz.
Módl się.
Chociaż w sumie teoretycznie może nas księżyc przechwycić. Teoretycznie.
Na razie jest cały czas Kerbin.
No to wiem.
Mhm, gwałtownie bardzo tracimy wysokość.
Tak, tak, tak. No wiesz, no to... Czekaj, przyłączę trochę ekran.
No bo spadamy na Kerbin.
Jest, mhm. jest, jest, panowie, jest. Jest Kerbin.
Mimo wszystko ja bym zdziebełko moskit przyspieszył, żeby periapka nie była na minusie.
Ale to bez różnicy. No dobra.
Tutaj nie widać kąta, więc to jest, wiesz, trudne dosyć, nie? Do określenia.
No dobra, kontrola lotu. Powinniście teraz mieć mapę w ogóle dostępną. No patrzaj teraz. Jak z periapsą.
Tak.
No podnosi się troszeczkę. Powoli się podnosi. Tak wiesz, periapkę ja mimo wszystko jestem zwolennikiem plus pięć kilometrów takich lot. Wtedy masz czas na hamowanie w atmosferze.
Nie pomyślałem, gdzie będę lądował. Na razie jest ważne, żeby w ogóle <laughs> dotrzeć na... Znaczy dokładnie...
Dotrzeć.
Ile jest?
dwadzieścia na minusie.
Na mi...
Spokojnie.
Dobra, daję pełną moc.
No tyle ile wystarczy, tyle wystarczy. dziesięć na minusie. Ten silnik jest naprawdę fajny, bo jest bardzo wydajny.
No tak, dlatego go dałem. On daje mało mocy. I jak tam?
Jeszcze minus. Dobra, stop.
Ile paliwa zostało?
osiem jednostek. Mamy dwa sześćset, dwa kilometry.
Idealnie. Ej, normalnie idealnie wymierzyliśmy ten lot, nie? <laughs>
Mm.
No widzisz, jeszcze wycieczka w kosmos.
O Boże.
<laughs>
W sumie. Erdan, jeszcze wyjdziesz sobie. Przewietrzyć nóżki. Dokonamy... Boże, trzeba było w ogóle by schować nóżki. Chociaż w sumie nie, jak będziemy wchodzić... Nie, dobra. Moi drodzy, tak wyglądał nasz lądownik, który był na Księżycu. Z małymi problemami dotrze niedługo na Kerbin. <laughs> Ale tylko małymi, nie? Dobra, wróćmy szybko, bo tu nigdy nie wiadomo, co się stanie.
To, to tak jest, jak się robi I W A raport, tak?
Tak, tak.
<laughs> To jest chyba... Czujesz, że trzeba wracać do, na, na pokład statku.
Tak, tak. To mi powiedz teraz tak, jaką mam wysokość?
Wysokość sto piętnaście metrów. Boże, sto piętnaście tysięcy metrów.
Czyli sto piętnaście kilometrów.
Tak.
Dobra, luzik. Przyspieszam czas.
Niedługo powinniśmy zacząć się świecić.
No właśnie, właśnie, no właśnie to jest ten moment.
sześćdziesiąt kilometrów.
Dobra.
O, akurat, o, będziemy wchodzić akurat z księżycem w tle. Bardzo miło. Przyspieszam czas.
Mhm, czterdzieści kilometrów.
Zastanawiam się, czy już nie odpalić przypadkiem spadochronu w sumie, żeby potem nie zapomnieć.
trzydzieści pięć.
No.
Nie, czekaj jeszcze na spadochrony. Okej, już wyżej nie polecimy w tym momencie.
<laughs> Wyżej nie polecimy.
Mhm, dwadzieścia trzy.
Wow, dobra, straciłem kontrolę.
Czy ten silnik ostatni masz odczepialny?
dwadzieścia.
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Dobra.
Ja, ja bym odpalił już spadochrony.
Możesz odpalić silnik, zużyć te, te osiem jednostek
szesnaście.
Czemu się nie chcą spadochrony odpalić?
paliwa.
Aha, one są już odpalone, dobra.
Zużyj paliwo.
Nie wiem, czy nie wląd... nie wiem, czy nie wlądujemy na lądzie. Jaką prędkość mamy?
Jeśli będziemy lądować na lądzie, to nogi otworzysz, nie?
Są otworzone.
Aha, no dobrze.
Prędkość.
Mm, sto dziewięćdziesiąt metrów na sekundę surface speed.
No to możemy spudłować. Będziemy ogólnie po ciemnej stronie planety lądować. Ludzie widzę, tam się podniecają triple streamem. Teraz będę musiał sobie sam go badać. O Boże. O Boże. Jedno, jedno z the best... E, z the best rzeczy, momentów, jakie zrobiłem w życiu w K S P, nie? Nie wiem jak wy, ja się czuję dumny, że tego dokonaliśmy.
Okej, okay, pięć i pół kilometra.
Ja się czuję osobiście dumny i zdziwiony, że to się udało.
A mnie prędkości twojej nie pokazuje. Chciałem na wykresie włączyć.
Nie.
Surface speed poniżej zera metrów na sekundę.
No już opadamy na spadochronie.
No, już teraz ładnie, ładnie, ładnie w dół opadamy. Ładnie w dół opadamy. Dobra, widzę, że poniżej trzech kilometrów jesteśmy już.
Prawdopodobnie... Mhm, prawdopodobnie uda ci się wylądować na lądzie. Na takim cypelku.
No tak może mi zabraknąć, powiem ci tak szczerze. I powiem ci, że odpalam silnik, bo lecimy powyżej stu metrów i tak wolę w sumie... Tak, żeby jednak to było poniżej setki. Znaczy setkę leciliśmy, wolę, żeby to było sporo poniżej.
Okej, sześćset metrów.
Dobra, jest. Spadochrony odpaliły. A my opadamy z prędkością na samych spadochronach z prędkością sześć i pół metra?
Bardzo dobra prędkość.
No.
Przed samym touchdownem możesz dodać za tą jedną jednostkę, którą zużyłeś.
Ale ja widzę, że my prawdopodobnie wylądujemy na wodzie.
Tym lepiej.
No. Czy mam stresa? Już nie. Znaczy mam...
A tu boom!
Tu boom. Znaczy nie tyle mam stresa, co poprzednio po prostu martwiłem się tymi wszystkimi manewrami, bo co innego, gdy ma się dostęp do mapki, manewrów i można kombinować, co innego, gdy ma się praktycznie jedną, może dwie szanse na to, nie? O, widzę już światełko, czy jesteśmy już e, blisko ziemi. I chyba to będzie...
dwieście metrów.
No dwieście metrów.
Będę musiał po następnym razem pod większym kątem te światełka zamontować, żebym je lepiej widział, bo tak to widzę tylko ledwo to światełko, nie? Ledwo, le, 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 leciutko widzę je. No, sześć metrów opadania, nawet nie ma co kombinować specjalnie. No to będzie woda. To jest, no to jest ewidentnie woda, chociaż dość płytka.
Ale zobacz, blisko brzegu, ale blisko brzegu.
Tyć, tyć zabrakło.
To już, dobra, odpalam silnik, żeby trochę zwolnić. Jest! Jesteśmy.
Tutaj by się przydały jakieś oklaski czy coś. Czerwono na, na, na tym.
Znaczy, tak jakby...
Na czacie od G G by mogło być. O.
Tak, jest.
No, pięknie.
Boże, nie wierzę. Boże przenajświętszy, nie wierzę.
Perfekcyjna misja praktycznie.
No, z małym, małym, drobnym failem.
No i tam.
No i nie był wcale taki zły.
O Boże.
To, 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 to była prawie zamierzona wycieczka w kosmos.
Tak.
Jakieś ostatnie słowa dla ekipy? Od ekipy, moi drodzy, od was?
Hmm, dobrze, że nie było.
G G.
G G. <laughs> Boże, nie. Gratuluję, moi drodzy, wam. Dzięki za, Boże, dzięki za to, co właśnie przeżyliśmy. Po prostu nie wierzę, że to się udało. Naprawdę. Po prostu nie wierzę. To jest dla mnie w ogóle nie do ogarnięcia, że to się <laughs> naprawdę udało. Czy będzie więcej tego typu koopów? Tak, ale one muszą zostać przemyślane, co chcielibyśmy zrobić. Można byłoby teoretycznie nawet zrobić taki całkowity program kosmiczny, że oni nade mną czuwają, a ja lecę tylko z kokpitu, nie? I wszystko. Ale to nie byłoby łatwe, dodajmy.
Moskit, ja będę potrzebował wtedy trzeciego monitora, no nie ma bata.
<laughs> Trzeciego monitora.
<laughs>
No tych danych trochę jest. Czekajcie, czekajcie, ja pokażę. E, ma ktoś linka na triple streama? Bym poprosił. Jest gdzieś...
No.
Tak aktualnie można było oglądać nasz, nasze streamy, czyli <laughs> Moskita u lewej góry. E, tu wy, dobra, pokażę, wam ludzie na streamie nie pokażę, wy sobie widzicie, widzicie sami. Moskita u lewej góry, po prawej góry chyba Shymza. Chyba, nie wiem, ciężko powiedzieć, kto jest kim. A po lewej jest na dole chyba Strielok i oczywiście jest też czat, czyli taki triple stream, ej. Ale to tak jak mówiliśmy, to bardzo ładnie wyszło, jak to się podzieliło na cztery części, nie?
Hmm.
To bardzo ładnie wygląda, naprawdę. I tak strasznie pro. <laughs> Strasznie pro. O.
Yekoss mówi, żeby ciebie na dół dać, bo tabelki ważniejsze.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, moi drodzy.
Ej, słuchaj, Barten tutaj mówi, że można byłoby karierę z tym zrobić.
Można, ale to już byłby niezły hardcore.
To, to hardcore by był.
Ludzie, jakby co, jesteście właśnie na wizji na tubie, jakby ktoś się pytał. Dzięki za obecność. To była jedna z najlepszych i najbardziej epickich misji, jakie w życiu przeprowadziłem w jakiejkolwiek grze. Boże, stopień kooperacji był tak wysoki, że aż nie wierzę, że, w to się, że to się udało, nie? Po prostu nie wierzę. Naprawdę, szczerze w to nie wierzę. Pa, pa!
No, żegnamy.
Bye bye, masz kary.
<laughs>